Cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. W kolejnym? No, jakby nie patrzeć, w drugim odcinku Champions League Match Attax 2022-2023. Dziś otworzymy sobie multipacka, zobaczymy, co tu jest. Taki multipack kosztuje 4 funty, 5 funtów, 5 euro. Jest do karta Gold Limited Edition. Można trafić tą black kartę, chrom, no i autograf, którego pewnie nie trafimy. Z tyłu to się prezentuje tak. Brakuje mi chyba 3 te puszki i 3 te puszki, o ile się nie mylę. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się prezentuje. Aha, czyli to jest po prostu kartka. Okej, czyli ogólnie te multipaki mogliby robić o wiele, wiele mniejsze. Popatrzcie, co tu teraz jest. Po prostu kartka zwykła, dwie saszetki. Wow. No ale dobra, lecimy. Co my tu będziemy mieli? Dobra. Theo Hernandez, Betis, Orban, Paredes, Neuer, Milinkovic, Savic, Odegaard, Bailey, Enforcer, Enforce. Kurwa. Czemu zawsze jak nagrywam odcinek, ja nie potrafię czytać nawet? Enforcer. Matko, kurde. Przepraszam was. Styler, Neymar, to już trochę lepiej. I to jest Next Gen? I Davis. No Davisa w tamtym roku chyba nie było na kartach. Ale wstyd, kurde. Chyba trema mnie łapie. A teraz FIFA przed nami. I chyba kart Krystal też jeszcze nie mieliśmy. Paulinho, Croswell, Cross, Max, Juventus, Chelsea, Kamara, Juranovic. Grał chyba w Legii. Tutaj mamy Oblaka, mamy Gabriela z Man of the Match. O, i mamy pierwszy klub 100. Patrzcie, tak wygląda klub 100. Fajna sprawa. No dobra. No i ostatni z limitką paczuszka.
Limitka będzie chyba tu. Tak jest. Illarramendi, Oscar Mingueza, Next Gen, Gvardiol. I mamy limitkę. Pierwsza limitka w tym sezonie jest to Jadon Sancho. Fajna sprawa. No i co? Ja Wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie o tej kolekcji. Dużo osób widziałem pisało, że kolekcja poprzednia Champions League podobała Wam się bardziej. I ciekawi mnie to, bo no jakby nie patrzeć, no jest to kurczę jednak faktycznie możliwe, ale zobaczymy jak ta kolekcja będzie szła, jak to wszystko nam się ułoży. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej fajnych odcinków. No i że szybko uda nam się to, znaczy szybko, no szybko nie uda się na pewno zebrać, ale że będziemy powoli, małymi kroczkami iść do celu zebrania tego wszystkiego. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji, co jest bardzo ważne, bijemy do 500 subów oraz zapraszam Was na grupę na Facebooku, no i do opisu tej kolekcji, jak Wam się podoba. Trzymajcie się, siemaneczko, cześć!